W kawałku słyszałem Batman.
Tak, dzisiaj Prince znów nas odwiedził. Ostatnio jak był u nas gościem Bartek Bużol-Burzyński, to rozmawialiśmy o filmach z Batmanem i Supermanem i też właśnie puszczaliśmy Prince'a. No i niestety minęło trochę czasu, minęło kilka tygodni i dowiedzieliśmy się o śmierci artysty. Dużo nas w ogóle słynnych muzyków opuszcza w tym roku. Jeśli będziecie chcieli więcej Prince'a posłuchać w Radiu Afera, to zapraszamy też na godzinę 19. Jeśli będziecie tego oczekiwać, śmiało zapraszam. A my wracamy do naszego komiksowego świata.
Rozpoczynamy przegląd komiksów i dzisiaj dobraliśmy pozycję tak, że będziemy opowiadać o komiksach azjatyckich.
Tak jest. Dzisiaj manga rządzi światem.
Manga. I na początku tak staraliśmy się tematycznie dobrać, powiązać ze sobą te pozycje i dwie bardzo ładnie nam się udało. Chodzi o to, że ja przyniosłem do radia Rewolucję według Ludwika z wydawnictwa JPF, natomiast później Wojtek powie coś o Grimm's Manga z Yumegari.
Spoiler!
<laughs> Ale te dwie mangi łączą się, ponieważ znaczy akurat Grimm's Manga nie czytałem, ale domyślam się, że również w tej pozycji mamy tutaj do czynienia z taką przeróbką takich klasycznych bajek. Zgadza się, Wojtku?
Zgadza się. Grimm's Manga jest... Są baśnie opowiedziane w inny nowy sposób, taki nowy. No ale ja nie będę wyprzedzać faktów jakby ze swojej części.
Dobrze, to ja teraz przedstawię Notorial według Ludwika.
Tak, jestem ciekaw, co tu masz ciekawego ze sobą.
Trzeci, czwarty tom przyniosłem do radia, ponieważ już miałem okazję przedstawić pierwsze dwa jakiś czas temu. Więc mamy... Przypominam, o czym była ta historia. Otóż jest książę Ludwik i on ma zadanie, żeby znaleźć sobie żonę. I autorka, tak w skrócie, Kaori Yuki, tak zauważyła pewną tendencję do tych klasycznych baśni, że zawsze w nich występuje księżniczka. I to jest taki wątek, taki podmiot, który może łączyć fabularnie wszystkie te baśnie. No i mamy właśnie tego Ludwika, który jest symbolem piękna męskiego. Oczywiście to piękno męskie według rysowniczki japońskiej będzie się różnić od takiego męskiego piękna wykreowanego przez, powiedzmy, Polaka. <laughs> No u nas na pewno jaki byłby facet? Idealny facet ten? Gruby brzuszek, <laughs> skarpety na sandałach, wąs.
Nie wiem. Aha, mówisz o takim stereotypie, tak?
<laughs> No nie, no żartuję sobie.
Kojarzonym z naszym krajem.
No tutaj Ludwik jest długowłosym, takim rudowłosym młodzieńcem, który na widok którego wszystkie dziewczęta wręcz mdleją. Jest definicją słowa ciacho, jak tutaj mówią bohaterki.
A.
Ale on jest z drugiej strony taki, no nie jest realny, jeśli chodzi o On jest taki, nie jest idealny, jeśli chodzi o charakter, że strasznie rozpuszczony, że no jest no przecież wychowany w takim przepychu, że ma władzę, no i faktycznie nic go nie interesuje.
Mhm.
Jest taki bardzo mało uczuciowy wobec innych ludzi. A jego kryterium, według którego szuka tej właśnie wybranki swojego serca, jest, no nie ukrywajmy, duży biust. Także on jest takim właśnie typowym facetem, który stereotypowo traktuje kobiety, no i przez to ciężko tak naprawdę polubić tego bohatera. No bo on traktuje swoją służbę, swoich bohaterów, swojego tam pomocnika, jak to po prostu jak szmatę, cytując tutaj, to jeszcze zużytą, <laughs> jak w pewnym momencie, ale jakby to wszystko, ten unikatowy charakter głównego bohatera bardzo dobrze wiąże się w ogóle z klimatem tych wszystkich opowieści, jaki kreuje Kaori Yuki. Ponieważ, no, już powiedziałem na początku, ona przerabia klasyczne baśnie i przerabia na taki dosyć charakterystyczny sposób. No nie ukrywajmy, no mi się wydaje, że jakbyśmy teraz mogli wymieniać, no to takich przeróbek tych klasycznych baśni, chociażby Czerwonego Kapturka, no to były dwa filmy, do tego jeszcze Shrek, do tego seria po prostu baśnie. No tych przeróbek, tych klasycznych baśni, no jest po prostu mnóstwo.
No są opowieści, tak. Są opowieści, które są zawsze opowiadane na nowo w jakiś sposób.
No. Tutaj Czerwonym Kapturkiem jest seryjny zabójca. Jest dziewczyna <laughs> Lizette, która wychowywała się z naszym Ludwikiem i która chce go po prostu zaciukać. I to jest w ogóle, autorka jest bardzo okrutna tak naprawdę dla swoich bohaterów i tak jak w oryginalnych na przykład tych baśniach, to również krew się lała strumieniami.
Tak, oczywiście.
Tak tutaj ona również jest bardzo okrutna, uśmierca rodzinę na przykład swoich bohaterów tylko po to, żeby w jak najkrótszym czasie oni mieli jakby powód do tego, żeby być, nie wiem, czarnym charakterem, albo mieć jakiś powód do zrobienia komuś innemu krzywdy. I ona też bardzo przesadza, jeśli chodzi o wątki erotyczne, że ubiera, bohaterowie jakby emanują tym seksapilem. Na przykład ten czerwony kapturek, no jest ubrana, no oczywiście charakterystyczny czerwony kubrak, tylko że tutaj mamy w czerni bieli, więc nie widać, ale ona jest ubrana w jakąś taką dziwną uprząż, ma takie asymetryczne pasy na całym ciele, co się może właśnie kojarzyć z taką właśnie uprzężą. No, nie wiem, jak to odpowiedzieć <laughs> w radio, ale po prostu ma mnóstwo pasków, które spinają całe jej ciało, no i nosi takie jakieś dziwne podwiązki. No i tak jakby te wątki erotyczne również mają uzasadnienie. No tutaj musielibyśmy podać przykłady, więc przechodzę teraz do tego, co się dzieje w tomie trzecim. Jakby przez pierwsze trzy tomy, pierwszy, drugi, trzeci, mieliśmy te wątki, że poznawaliśmy różne przeróbki bajek. No i tam, no nie chcę po prostu w tym momencie spoilerować, ponieważ jeśli ktoś by chciał sięgnąć po pierwsze dwa tomy, no to niech będzie mieć niespodziankę. Ale rozpoczęte były pewne wątki i na przykład czwarty tom to jest zupełnie coś innego i mamy wielki finał, Wątki różne się zazębiają ze sobą, okazuje się nagle parę rzeczy, że o, ta osoba jest taka, a nie inna, bez spoilerów oczywiście, ale póki co, dobra, przejdźmy do tego tomu trzeciego na tym konkretnym przykładzie, właśnie o co tutaj chodzi, o co chodzi z tym seksapilem, o co chodzi z tymi okrutnymi przeróbkami. Otóż książę Ludwik wraca do swojego, ze swoją właśnie świtą, wraca do swojego królestwa, ale niestety pech chciał, że gdzieś tam się usunął kawałek urwiska i nie mogą przejść, więc gości ich pewien szlachcic u siebie w domu, ale ten szlachcic, znaczy ale, i ten szlachcic ma trzy piękne córki.
Mhm.
No i one oczywiście, te dwie piękne córki, które witają gości, to oczywiście rzucają się z wywieszonymi językami naszego księcia Ludwika. Natomiast ta trzecia siostra jest taka umorusana, się okazuje, że ona tam sprząta za wszystkich, jest tym po prostu kopciuszkiem. No i tutaj mamy właśnie tego kopciuszka. I co więcej, o co chodzi? Ona, o tutaj właśnie, tutaj jest właśnie ten czerwony kapturek, co te uprzęże, te paski, o których mówiłem.
Aha, takie trochę BDSM, jakby można powiedzieć.
Zgadza się. I na przykład Kopciuszek cierpi na taką odmianę masochizmu, że ona się cieszy, kiedy jej siostry ją wykorzystują i ją gnębią i ją po prostu poniewierają. I ona wtedy jest bardzo zadowolona, że może im pomagać, że ona może, że im bardziej one uprzykrzają jej życie, tym ona bardziej jest z tego powodu zadowolona.
Okej.
No.
Co kto lubi?
<laughs> I przerobiona jest wątek z tym pantofelkiem, że faktycznie ona jest szukana, tak jak w oryginale jest, każda dziewczyna przymierza pantofelek. No tylko, no dobra, spoiler, żeby jakie tutaj są przewrotności, tutaj konkretny przykład. Tylko tutaj w bajce, znaczy w mandze Kaori Yuki, nie chodzi o to, że ten pantofelek ze złota jest za mały, tylko tutaj jest tak przewrotnie, że Kopciuszek ma wybitnie wielkie stopy, <laughs> więc ten pantofel jest strasznie duży i wszystkie dziewczyny nie pływają w tym jak w czółnie. I chodzi o to, że tylko jest jedna dziewczyna z takimi wielkimi stopami. Taka przewrotność, przeróbka właśnie klasycznej bajki. No i też przypomnienie jest jako taka ciekawostka, że w oryginalnej baśni to na przykład te dwie siostry wzięły nóż i odcięły sobie kawałek pięty albo palce, tylko po to, żeby zmieścić swoją stopę do tego bucika. Okej, jakieś inne przykłady też, ale już bez spoilerów. Na przykład jest Jaś i Małgosia. Mamy opowiedzianą tą historię Jasia i Małgosi, jak oni spotkali tą rzekomą Baba Jagę i tak dalej. No i ogółem z nich wyszli kolejni zabójcy, którzy już wiemy od pierwszych dwóch tomów mają zlecenie, żeby zabić księcia Ludwika. Także wszyscy czyhają na życie tego właśnie księcia, który jest totalnie pusty, szowinistyczny, którego de facto nie lubimy, a któremu wszystko wychodzi na sucho.
Mm.
I o tym jest właściwie manga. Co jeszcze charakterystyczne jest dla tej pozycji? Bardzo dużo tekstu. Naprawdę strasznie dużo tekstu. Czyta się to bardzo, bardzo długo. Jak na mangę właśnie od PF, ile to ma stron? Już Państwu mówię. No około 65, ale przez to, że każda strona jest utkana tymi dialogami albo monologami, tudzież właśnie myślami, przypiskami od narratora, to bardzo dużo czasu poświęcamy podczas lektury tej właśnie serii.
A jest satysfakcjonujące zakończenie?
No, jest zwariowane. Powiem szczerze, że przy tomie trzecim tak się zacząłem zastanawiać, kurczę, jaki pomysł ma autorka na tę serię, bo to są tylko 4 tomy, to już więcej nie będzie. I na początku zaczęła przerabiać te wszystkie bajki i książę Ludwik biega od jednej baśni do drugiej baśni, jakby zalicza wszystkie, ona, autorka, może odhaczyć wszystkie te. Potem ona zaczyna wchodzić w jakąś taką historię, że zaczyna te wątki ze sobą łączyć. Jest niebezpieczeństwo wielkie, coś zagraża całemu królestwu. I czy jest satysfakcjonujące? No nie do końca. Przyznam, że nie do końca, ale jest bardzo przewrotne, jak cały komiks. Jest po prostu nietuzinkowy. Autorka charakteryzuje właśnie się tym, że potrafi zaskoczyć czytelnika. I tutaj również w finale zaskakuje. Cały czwarty tom to jest w zasadzie jeden wielki finał i od początku do końca mamy twisty fabularne, zaskoczenie na zaskoczeniu. Tylko że no, dosyć specyficzny to jest komiks i być może...
Właśnie, czy to jest komiks dla kogoś, kto jest fanem baśni, czy raczej dla kogoś, kto szuka czegoś bardzo oryginalnego i nawiązującego do nich?
No właśnie, dla kogo to jest komiks? To jest dobre pytanie. No myślę, jestem przekonany, że dla tych, jeśli chodzi o strefę graficzną, dla tych, którzy bardzo lubią taki japoński mainstream i szukają takiej erotyki. No bo nie ukrywajmy, myślę, że część z nas śmieje się tak naprawdę z tego, że ci Japończycy gdzieś tam zawsze w tych komiksach czy w animacjach wplotą te białe majteczki, czy jakieś tam sprawy takie erotyczne i my się z tego śmiejemy, że oni muszą to wcisnąć, żeby, nie wiem, coś sprzedać i tak dalej, nie?
No tak.
Więc jeśli ktoś lubi tego typu klimaty, taką nienachalną erotykę, która się objawia w strojach bohaterów, w takich zachowaniach, ale nie jest wprost ona pokazana, powiedziana, nie ma żadnych takich pruderyjnych określeń, coś, nie? To to będzie dla nich. Myślę, że dla fanów mangi. To nie będzie raczej dla ludzi, którzy lubią przeróbki. Znaczy nie, jeśli ktoś lubi przeróbki klasycznych baśni, oczywiście Rewolucja według Ludwika, no to jest pozycja, której nie spodziewamy się, bo tytuł nie zdradza tego, o czym jest ta historia. Ale ogółem to jest taka typowa manga dla fanów mangi i osoby, które na przykład nie miały styczności z jakąś pozycją z kraju kwitnącej wiśni, to nie polecałbym, szczerze mówiąc, zaczynać przygody z mangą od tej pozycji. Powiem, tak mówiąc szczerze. Jest ciekawa, znaczy są ciekawe dosyć dowcipy, przeróbki są stosunkowo oryginalne, aczkolwiek czyta się bardzo długo, lektura jest stosunkowo męcząca i no tak jak powiedziałem, nie polecam rozpoczynać przygody z mangą właśnie od Rewolucji według Ludwika, aczkolwiek takie zjawisko istnieje od wydawnictwa, tak, dla bardziej zaawansowanych, dokładnie, dla bardziej zaawansowanych z wydawnictwa JPF.
Dla bardziej zaawansowanych. Okej.